Online Kamera to jest kurs, który odbywa się w dużej mierze przez internet, ale też są dwa zjazdy bardzo intensywne.
Uczestnicy zgłaszają swoje projekty filmów krótkometrażowych, które później rozwijają przez cały rok.
Dostajemy tutaj uwagi od prowadzących. Mamy też dostęp do wykładów online, które skupiają się na różnych dziedzinach filmu, nie tylko na scenariopisarstwie.
Inscenizacja, praca z aktorem.
Dzisiaj mamy zajęcia praktyczne, kręcimy scenę, którą napisał jeden z uczestników.
Prawo jest jakie jest.
Mamy bardzo fajnych aktorów.
I staramy się wyjąć z nich te wszystkie najlepsze emocje, które my sobie wymyśliliśmy dzień wcześniej.
To nie jest uczciwe.
Uczymy się podstaw pracy z kamerą, oglądamy pracę reżysera od kuchni.
Nie jesteśmy takimi obserwatorami wyłącznie, a też od siebie dużo wnosimy. Rozmawiamy, dyskutujemy, próbujemy nowe rzeczy.
Jest możliwość, że my wchodzimy i idziemy po prostu do tej pozycji.
Wsparcie prowadzących jest bardzo duże i można zawsze pytać o wszystko. Jest to naprawdę dobre rozwiązanie dla osób, które zaczynają gdzieś swoją przygodę z filmem.